Każda kobieta dąży do tego, aby wyglądać pięknie, atrakcyjnie oraz z klasą. Jednakże nie zawsze to nam się udaje. Dlatego w dzisiejszym wideo chcę porozmawiać z Wami o najczęściej popełnianych błędach zimą oraz jak je naprawić. Dlatego zapraszam do oglądania tego wideo, jeśli interesuje Cię klasyczny i elegancki styl. A ja się nazywam Violeta Tymul i witam Cię bardzo serdecznie na tym kanale. I pierwszy punkt to jest coś, co zapewne zdarzyło się co najmniej raz dla każdej z nas. Może i więcej. Dla mnie na pewno zdarzyło się to więcej razy. Chodzi mi tutaj o niewywinięty kaptur. Bo wiecie, jest tak, że jesteśmy w pośpiechu, zakładamy naszą kurtkę, która ma kaptur oczywiście, bo tutaj tylko o takie mi chodzi, i po prostu nie wywijamy go na taką stronę, aby to wyglądało schludnie. I po prostu w ten sposób to sprawia wrażenie niedbałości o nasz wygląd. I powiem Wam, że to jest taki drobiazg, który bardzo łatwo poprawić. I powiem Wam, dziewczyny, podzielcie się tym ze swoimi mężami, mężczyznami, chłopakami, synami też, ponieważ u mężczyzn ten błąd zdarza się chyba najczęściej. Więc zaczynając od dnia dzisiejszego, radzę Wam zawsze, założymy kurtkę i zanim jeszcze nawet ją zapniemy, od razu poprawimy kaptur. To powinno stać się naszym nawykiem i wtedy takiego błędu popełniać już nie będziemy. Kolejny punkt to niezdejmowanie czapki w miejscach publicznych. Głównie mi chodzi o mężczyzn tutaj, bo kobiety, wiecie, mamy taką możliwość, że możemy zostać w czapce jak chcemy, możemy ją zdjąć z uprzejmości, aby też pokazać swój szacunek. Jednakże dla mężczyzn jest to obowiązkowe, przede wszystkim ze względu na etykietę, a także jest to po prostu taka powszechna kultura europejska. I zapytacie mnie, dlaczego o tym mówisz? Przecież jestem kulturalną osobą i wiem, jak mam się zachowywać. Ale dziewczyny, powiem Wam, że ja teraz byłam na wycieczce w Wiedniu, przez kilka dni tylko. I zobaczyłam właśnie tam bardzo, bardzo dużo przykładów mężczyzn, którzy nie zdejmowali przede wszystkim swojej czapki przed wyjściem do bazyliki, która jest miejscem kultu i zapewne każdy z nas miał lekcję religii w szkole, nawet <laughs> za granicą też, i wie, jak ma się zachowywać, tak? Zapewne. Jeszcze nie ma takiego pokolenia, które całkowicie nic nie słyszało o religii i o tym, jak ma się zachować. A po drugie, widziałam też jedną osobę w czapce, która siedziała w ten sposób podczas koncertu muzyki klasycznej. I powiem Wam, że ja rozumiem jakieś osoby, gdy są w czapkach wewnątrz, w restauracji, a szczególnie w barze. Gdy ja widzę osoby w czapkach, to rozumiem, okej, to jest część ich takiego, wiecie, wizerunku, takiej może tajemniczości i luźnego podejścia do życia. Jednakże w takich bardziej eleganckich miejscach, a szczególnie w miejscach kultu, no uważam, że to jest troszkę przesada. I warto po prostu na to zwracać uwagę i nie popełniać tego błędu samemu, samej. Kobiety oczywiście już w zależności od własnej decyzji mogą zdejmować, mogą nie, ale po prostu, żeby no, dla swoich mężczyzn zwrócić na to uwagę w taki łagodny, przyjemny sposób. Nie pouczać i też nie narzekać. I dziewczyny, jeśli podoba Wam się to wideo, to będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie lajka, ponieważ to bardzo pomaga dla rozwoju mojego kanału. Dziękuję Wam bardzo. Trzeci punkt to wybieranie takich butów jak śniegowce na eleganckie okazje.
I tutaj, dziewczyny, mam od razu taką gwiazdkę dla Was, ponieważ chodzi mi o to, że oczywiście każda z nas powinna mieć śniegowce, jeśli tego chce. I nieważne, czy to tam wygląda dobrze w eleganckich miejscach, czy nie. Ja sama mam śniegowce i wybieram je bardzo często na spacer, a zimą prawie każdego dnia wybieram je na spacer. I powiem Wam, że w tym czuję się najlepiej. Nawet gdybym wybrała się na jakieś bardziej eleganckie przyjęcie, na jakieś eleganckie wydarzenie i jeśli na zewnątrz jest bardzo zimno, to też tutaj właśnie ta gwiazdka się aktywuje, dziewczyny, bo założyłabym te śniegowce tyle, że ze sobą wzięłabym buty na zmianę. Jakieś może piękne szpilki lub botki, to w zależności od miejsca oczywiście. Jeśli jest dość chłodno, to bym wybrała botki wciąż. Do sukienki można też kozaki wybrać, jeśli Wam jest tak wygodniej. I w ten sposób bym po prostu zadbała i o siebie, o swoje zdrowie, ale także bym mogła wyglądać dobrze, elegancko, w odpowiedni sposób do wydarzenia. I też tak samo robiłam teraz podczas tej wycieczki w Wiedniu, no ponieważ było bardzo zimno. Nie wiem, jak jestem w Warszawie, jakoś mi nie jest tak zimno, jak było tam, dlatego tam ja po prostu żyłam w tych śniegowcach swoich, chociaż one nie są takie bardzo przykuwające uwagę, jednakże zdecydowanie do eleganckich stylizacji one się nie nadają. Jeśli chcesz wyglądać w zadbany i elegancki sposób każdego dnia, to zapraszam Cię do pobrania bezpłatnego przewodnika, który stworzyłam właśnie dla Ciebie. Teraz już zawsze będziesz wiedziała, na co zwrócić uwagę, gdy kreujesz swoją stylizację i o czym nigdy nie można zapomnieć przed wyjściem z domu. Pobierz już teraz, a link znajdziesz w opisie tego wideo. Kolejny punkt to gdy każdy paproch widoczny jest na naszym ubraniu, a szczególnie chodzi mi tutaj o puch, który wydobywa się z naszej kurtki. Pierwsze, od razu powiem Wam, że jeśli puch wydobywa się z Waszej kurtki, to znaczy, że to jest słabej jakości rzecz. I tyle. To nie znaczy, że Wy ją musicie jakoś wyprać i jeszcze czegoś tam dodać, żeby po prostu to przestałoby się dziać. Nie. Po prostu podszewka jest słabszej jakości i dlatego ten cały puch z niej wychodzi. No może nie cały, ale częściowo, po trochu. Bo jeśli nosić tak dłużej, to zapewne po jakimś czasie nie będzie już puchu w tej kurtce, bo on cały wyjdzie. Dobra, tak sobie żartuję, taką wizję mam przed sobą. Dziewczyny, powiem Wam tak, że tutaj no, nie ma jakiegoś rozwiązania na to. Tutaj ja bym jedyne co Wam radziła, to jakąś może kamizelkę pod spód założyć, coś założyć dodatkowego pomiędzy Waszym ubraniem a tą kurtką, jeśli nie chcecie jej wyrzucać i chcecie jeszcze ją tak, wiecie, ponosić przynajmniej na jakieś okazje. Ale też widziałam po prostu też osobę w swetrze, a sweter szczególnie przyciąga każdy paproch. Ten puch to będzie, cały sweter będzie oblepiony tym. Widziałam osobę w czarnym swetrze, na którym widoczne jest wszystko lepiej, tak? Gdybym miała po prostu jasny, biały sweterek, nie byłoby tego widoczne. No i cały ten sweter był usiany puchem.
Powiem Wam, naprawdę to słabo wyglądało. Po prostu też pamiętajcie o tym, że są takie rolki do ubrania. Ja z niej korzystam zawsze, jak najczęściej i mam i w pracy jedną, i tutaj mam przy sobie zawsze. No w torebce jeszcze nie noszę, jeszcze nie doszłam do tego poziomu, ale są takie malutkie rolki i moja jedna koleżanka zawsze miała taką rolkę ze sobą w torebce na wszelki wypadek. Zimą naprawdę takich wypadków jest po prostu u nas więcej. I poprzez ten przykład chcę Wam powiedzieć, że elegancka kobieta to nie tylko sposób ubierania się, to także nasz charakter, to jak my myślimy, to jakie mamy nastawienie do życia. I właśnie tego wszystkiego ja uczę w swoim klubie Eleganckich Kobiet i zapraszam Cię bardzo serdecznie dołączyć, ponieważ zaczęliśmy już od tego, że postawiliśmy swoje cele na ten rok i będziemy je realizować. Będziemy także bardzo dużo mówić o relacjach, relacjach w związku, relacjach z innymi osobami, też o tym, jak się zachowywać w miejscach publicznych, elegancko, z klasą, jak rozmawiać z ludźmi. Wszystkie takie detale, takie szczegóły i może nawet sekrety, które trudno znaleźć powszechnie dostępne. Dlatego nie myśl długo, dołącz już dzisiaj, a cena jest naprawdę symboliczna. Jest to symboliczna kawa, którą pijemy razem w gronie kobiet, które dążą do rozwoju osobistego. Kolejny punkt to wszelkiego rodzaju zmechacenia na naszym ubraniu, na płaszczu, na szaliku. Wszystko, co jest wykonane z wełny lub kaszmiru, może mieć na sobie oczywiście zmechacenie. Jest to naturalna właściwość tych tkanin. Jednakże nie warto to zostawiać w taki sposób. Warto po prostu wziąć golarkę i to sobie szczyścić. Bardzo często też tak bywa, że wełna po prostu zmechaci się tylko raz, później my to zczyścimy i już ona będzie dalej nam normalnie pozostawała bez zmechaceń przez cały czas. Ponieważ wiecie, czasami mamy takie nastawienie, że o, pojawiły się zmechacenia, to znaczy, że to jest zła jakość. Nie, to nie jest zła jakość, to po prostu naturalna właściwość wełny. Oczywiście może być tak, że niektóre mieszanki mają mniej tych zmechaceń, niektóre więcej i jest to troszkę takie coś, że troszkę lepsza jakość, troszkę gorsza jakość, ale to jest coś bardzo naturalnego, to zawsze będą te zmechacenia, tak? Po prostu ich może być mniej lub więcej. Też zależy od tego, jak często wykorzystacie z tej rzeczy, ponieważ jeśli Wy ją przez cały czas gdzieś obcieracie, a ja tak miałam, dziewczyny, że miałam torebkę tak na bok i tutaj mi zawsze były po prostu zmechacenia na swetrze w tym miejscu, bo ja zawsze miałam torebkę w ten sposób. I na to zwracajcie uwagę, jak Wy po prostu korzystacie z tej rzeczy. Jeśli zauważyliście, że zmechacenia są od torebki, no to może czasami można tak, może na drugie ramię, może jakoś inaczej potrzymać, żeby ona się tutaj nie tarla nam, tak? Przez cały czas i robiła te dodatkowe zmechacenia. I tutaj powiem Wam taki ode mnie sekret dla Was tylko, to, że nie korzystajcie z takiej tradycyjnej golarki elektrycznej. Ja w ten sposób po prostu popsułam sobie tyle swetrów, no zrobiłam w nich dziury, więc już później to było tylko do wyrzucenia tak naprawdę. Ja kupiłam i odkryłam sobie coś takiego. To się nazywa chyba golarka do kaszmiru, nawet nie wiem, jak to się nazywa, ale w każdym bądź razie to można znaleźć w internecie. Też wiem, że sklep Falconeri, który specjalizuje się w kaszmirze, oni też to coś takiego sprzedają, tyle że u nich to się kupi za droższą cenę. Ja chyba swoje kupiłam, nie wiem, za 15 zł, naprawdę bardzo tanio, w internecie po prostu. Też to był jakiś sklep, który sprzedaje Wełnę, nie wiem co oni tam sprzedawali, ale coś takiego, wiecie, chyba do robienia na drutach, więc poszukajcie. Może jeśli ja znajdę też, to zostawię Wam linka w opisie tego wideo, bo to jest coś, co naprawdę uratowało mi dużo swetrów. Trzeba z tym posiedzieć, pobawić się, więc przygotujcie, nie wiem, jakiegoś live'a sobie odpalcie, posłuchajcie coś przyjemnego, albo jakiegoś audiobooka, można oczywiście muzykę przyjemną i tak sobie spokojnie wieczorem nad tym pracować. Ja tak robię. Sama to u siebie robię. Wszystkie <laughs> swoje swetry sama, tak golę i w tym roku naprawdę za to się zabrałam poważnie i wszystkie po prostu tak, wiecie, wyczyszczam <laughs> po kolei. One u mnie wiszą, czekają na swoją kolejkę. Więc radzę Wam również zrobić coś podobnego. Kolejny punkt to brudne buty. Powiem Wam, że każdemu się zdarza i jest tak, że czasami wychodzimy z czystymi butami, a dojdziemy do jakiegoś miejsca i są one już brudne. Szczególnie jeśli jest na zewnątrz dużo śniegu, jest lód i się posypuje solą, a nasze ulice niestety są posypywane taką mieszanką piasku z solą. To jest bardzo, bardzo szkodliwe dla naszych butów oczywiście. I także dlatego radzę Wam je czyścić po prostu częściej w tym sezonie zimowym. Ponieważ pomimo tego, że brudne buty to zawsze jest źle, a też także zawsze o tym się mówi, że status osoby widoczny jest poprzez jej buty. Więc nie tylko to, jakie buty, że one tam powinny być może jakieś firmowe, jakieś marki i tak dalej. Nie tylko to. Oczywiście może nie tylko to, ale może bardziej chodzi tutaj też o jakość, jakość wykonania, wykończenia tego produktu, ale także o to, w jaki sposób jest ten produkt zadbany, jak bardzo dbamy o te buty, jak bardzo one są czyste, także błyszczące, jeśli to jest skóra, no oczywiście zamsz błyszczeć nie może u nas. Więc dziewczyny, zachęcam czyścić te buty, bo także sól, jeśli trafia na nasze obuwie, no ona wyżera wszystko. Sól ma taką właściwość do siebie, także i dobrą, i niedobrą czasami. Dla butów to jest niedobra właściwość. Ale dlatego jesteśmy my, właścicielki tych butów, aby je częściej czyścić. Ja też, dziewczyny, sama czyszczę swoje buty. Ja nikomu nigdy nie dowierzyłam, aby wyczyścił mi buty. Chociaż nie, raz dałam mamie umyć moje sandałki letnie, tak? No i ona mi ją umyła. I słuchajcie, po tym ja już sobie zrozumiałam, okej, wszystkie buty ja będę czyścić zawsze sama, bo one wtedy będą najczystsze. I ja jestem bardzo wielką zwolenniczką produktów do czyszczenia marki Ecco. Ja też często tam kupowałam buty, teraz troszkę zmniejszyłam tam zakup, ponieważ one są takie mniej eleganckie, coś one tak bardzo podążają w ten taki styl komfortowy, bardzo skandynawski, ale produkty do czyszczenia mają bardzo dobre. Ja chyba mam prawie każdy produkt do czyszczenia, jaki oni tam mają w swojej edycji i tylko kupuję, jak mi się one skończą. Powiem Wam, że bardzo mi się one dobrze sprawdzają na wszystkie rodzaje skóry, nawet na te bardziej delikatne, a takie też mam, szczególnie jakieś takie beżowe botki, bardzo delikatne, dobrze to się wszystko sprawdza. Kolejny punkt to elektryzujące się włosy, gdy zdejmujemy czapkę. I to oczywiście zdarzy się dla każdej z nas. Zimą po prostu tego jest więcej. I powiem Wam, że najłatwiejszy sposób to po prostu wziąć taką chusteczkę do suszarki i po prostu nią przejść tak po włosach, W czapce tak dobrze tam pogrzebać, tak? I później dopiero ją założyć. I wtedy po prostu tego powinno być mniej. Oczywiście istnieje także spray antystatyczny, który także radzę Wam kupić i można z niego korzystać, czy to po prostu od razu na włosy, czy na czapkę, tak? I to zakładamy. Tyle, że myślę, że jednak chyba te chusteczki to jest coś bardziej wygodnego i także w każdym sklepie można je sobie z łatwością nabyć. Także dziewczyny, pomimo tych elektryzujących się włosów, ja bym tutaj dodała to, że jak założymy czapkę, to nasza fryzura jest taka bardziej przyciśnięta i te włosy no po prostu tracą na objętości. Więc radzę Wam, jeśli korzystacie właśnie z czapki, lubicie czapki, to jak zdejmujemy, no to też zwrócić uwagę, żeby troszkę tutaj tak, wiecie, dodać tej objętości. Zobaczcie, ja tylko troszkę tak zrobię i od razu ta objętość tutaj wraca. Oczywiście zależy od Waszego typu włosów, ale może mieć jakiś grzebień też do uczesania się, to zależy. Po prostu radzę Wam zawsze spojrzeć w lustro, jak wyglądamy po zdjęciu tej naszej czapki, albo po prostu wziąć, wiecie, w komórkę, kamerkę i już widzimy siebie, jak wyglądamy i można wszystko fajnie poprawić. I dziewczyny, jeśli podobają Wam się moje wideo, to zapraszam Was także do obserwowania mnie na Instagramie. Tam dzielę się takimi bardziej prywatnymi momentami ze swojego życia. Po prostu to jest bardziej dostępne w tej aplikacji poprzez stories i zawsze pokazuję Wam coś ciekawego, może coś fajnego zobaczę, czy jakąś rzecz, czy po prostu jakaś myśl, czy jakieś miejsce. Zawsze tym się dzielę czymś fajnym w stories i to może posłużyć bardzo fajną inspiracją. Link będzie oczywiście w opisie tego wideo. Kolejny punkt to zbyt długie nogawki, które ciągną się po podłodze i są brudne. I słuchajcie, po jakimś czasie one też się niszczą, więc często widziałam, że te nogawki też są takie podarte na dole. Oczywiście to jest coś naturalnego, ale powiem Wam, że po prostu trzeba wziąć te spodnie i skrócić. Nogawka powinna być takie, wiecie, 2-3 cm nad podłogą, ale w żadnym razie nie powinna się ciągnąć po ulicy. Oczywiście dla tych pań, które chcą wyglądać elegancko, a także w zadbany sposób. Także co do nogawek, to jest tutaj taki jeden nieduży niuans, że długość naszych spodni będzie zależała od tego, z jakim obuwiem je zakładamy. Bo jeśli wybieramy obuwie na obcasie, to i ta nogawka powinna być dłuższa niż jeśli wybieramy na przykład jakieś adidasy albo baleryny na przykład. Więc tutaj radzę Wam po prostu się zastanowić, z jakimi butami zakładacie i nosicie te spodnie najczęściej i do nich dostosować te nogawki. Ja na przykład mam nawet dżinsy, które są dostosowane tylko do obuwia na obcasie. I za każdym razem, gdy zakładam je z adidasami, no rzadko to robię, staram się tego nie robić, ale czasami mi się zdarzyło 2-3 razy. No to wtedy troszkę ta nogawka się ciągnie po podłodze i wtedy ja właśnie trafiam do tego punktu, o którym Wam tutaj mówię. Śmiesznie mi to jest. No i troszkę się ciągną te nogawki po podłodze, ale ja wiem, że to jest taki wyjątek, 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 a zwykle ja zakładam te dżinsy do butów na obcasie. Więc tym punktem, dziewczyny, zastanówcie się, jak dla Was jest najlepiej dopasować, aby to po prostu no, służyło dla Was. I kolejny punkt, no jestem też winna. Czasami to popełniam i to robię. I nawet nie szukam rozwiązania dla siebie, żeby jakoś to naprawić, albo troszeczkę tylko. Chodzi mi tutaj o wypchane kieszenie. Tutaj moją radą będzie coś, co robię dla siebie. Przede wszystkim nie pcham nigdy do kieszeni portfela.
Zawsze on jest u mnie w torebce. Klucze też zawsze w torebce gdzieś odłożone. Czyli już w kieszeniach pozostaje no, maksymalnie mój telefon, ale teraz też się staram zawsze telefon schować w torebce, nawet w takiej malutkiej zawsze zabiorę ze sobą. I wtedy tylko, tylko mam jakąś chusteczkę u siebie w kieszeniach. No a jeśli wchodzę do wewnątrz, to oczywiście lądują do kieszeni moje rękawice, też moja opaska, bo ja czapki nie noszę, zawsze jestem z opaską. I myślę, że w ten sposób jest ok, może być, no jeśli te rękawice nie są aż takie bardzo duże i szczególnie jeśli ja zamierzam już zdjąć swoją kurtkę, tak, i ją odwiesić, wtedy to jest ok. Ale gdy jestem na zewnątrz, dziewczyny, to staram się nigdy, nigdy no nie wypychać tych kieszeni, szczególnie dla nas kobiet. To nie jest dobre, bo te kieszenie no zawsze są w okolicach naszego brzuszka, a tutaj my nie chcemy niczego zwiększać. Więc po prostu czasami warto zabrać ze sobą jakąś malutką listonoszkę i tam takie swoje najważniejsze rzeczy, bez których nie możemy wyjść z domu, po prostu wszystkie poskładać. To jest takie moje rozwiązanie, które ja znalazłam dla siebie, gdy chodzę na spacer, bo ja zauważyłam, że gdy idę na spacer, to zawsze nie chciałam brać ze sobą torebki, bo chciałam być tak, wiecie, swobodnie, ale po jakimś czasie wypychałam te kieszenie coraz bardziej i bardziej, no i doszłam do wniosku, że jednak malutka torebka nie zaszkodzi i powiem Wam naprawdę, nawet jej nie zauważam. Dziewczyny, dajcie mi także proszę znać, co myślicie na temat tych punktów, ponieważ ja bardzo z Wami otwarcie się dzielę tym, co dla mnie się zdarzało, więc chciałabym także dowiedzieć się, jaka jest Wasza percepcja tego i co Wam się czasami zdarza, a nad czym pracujecie, albo może nad czym nie zamierzacie pracować. To jest też ok. Jestem ciekawa Waszego zdania i Waszej pozycji. I ostatni punkt, najważniejszy w moim rozumieniu tego tematu, to jest to, żeby nie wybierać czegoś, co może nam się wydawać bardziej eleganckie, gdy po prostu rezygnujemy ze swojego komfortu i ciepła. Tutaj naprawdę, dziewczyny, nie trzeba tak bardzo się starać, żeby wyglądać super dobrze, jeśli jest nam to niekomfortowe. Dlatego ja też bardzo często mówię Wam o tym, pokazuję też siebie czasami, że też wybieram i zakładam więcej warstw. A później na przykład buty można zmienić, można się też troszkę przebrać, ale po prostu, żeby nie zaziębić się, tak, i nie przechłodzić swojego organizmu. Bo powiem Wam, że nie ma nic gorszego niż kobieta, która jest bardzo lekko ubrana. No w sensie to może dobrze wygląda, to może fantastycznie wygląda i może fajnie się sprawdza w filmach, ale to nie jest dobrze dla tej kobiety. I naprawdę nie róbmy czegoś takiego dla siebie i nie kreujmy takiego wizerunku. Jak jest zimno, to ja jestem bardzo ciepło ubrana, mam kaptur na sobie, ja mam wszystkie kurtki zimowe z kapturem. Bo dziewczyny, oczywiście bez kapturu nasze kurtki i czy to palta będą wyglądać fantastycznie, super, elegancko i klasycznie. Tak, zgadzam się, dobrze to wygląda. Ale jeśli wyjdziemy w czymś takim na zewnątrz i postoimy na przystanku przez 10 minut, no to później już naprawdę Ani elegancji, ani klasyki, ani jakiegoś pięknego, atrakcyjnego wyglądania nam nie będzie się chciało, no bo my uszy sobie odmroziłyśmy. Więc dziewczyny, o to mi chodzi, dziewczyny, nie odmrażajcie sobie uszu, albo żeby coś przewiało, no naprawdę, to nie jest tego warte. Więc czasami możemy wyglądać po prostu gorzej, tak wiecie, w cudzysłowie, po prostu ubieramy się cieplej, a po prostu później albo się przebieramy, albo w jakiś inny moment w swoim życiu, tak, gdy już będzie cieplej na zewnątrz, a nie jakieś minus 10, albo minus 5, minus 2, które też są fatalne w odczuciu, tak? I po prostu wybieramy wtedy coś lepszego, coś fajnego i wtedy się bardziej cieszymy, tak? Więc te takie dostosowanie do temperatury jest też częścią elegancji, bo nie jest eleganckie, gdy ubieramy się niestosownie do okazji i niestosownie do temperatury. No i też sezonu oczywiście. Dobra dziewczyny, na tej wesołej nucie chcę powiedzieć Wam, żebyście dbali o siebie, o swoje zdrowie, a jeśli chcecie rozwijać się jako osoba, jako elegancka kobieta, to przychodźcie także do mnie do klubu, ponieważ tam naprawdę mamy fantastyczne otoczenie, kobiety dzielące się dobrą energią ze sobą. Naprawdę super miejsce dla każdej kobiety. A jeśli chcecie więcej porad o tym, co na siebie włożyć, gdy na zewnątrz jest chłodniej, to oglądajcie moje inne wideo, w którym pokazuję fajne pomysły na stylizację. A ja dziękuję Wam bardzo, że dzisiaj byliście razem ze mną i do zobaczenia w kolejnym wideo. Pa, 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 pa!